Co prawda majówka dopiero za trzy dni, ale studenci już zaczęli swój weekend majowy. Pogoda na zewnątrz co prawda nie zachęca do grillowania, ale w jamie zawsze jest gorąco.
Step up to the beat. Move your feet, step up to the beat. Got the urge to move your body. Move your feet, step up to the beat. Got the urge to move your body.
Co dzieje się dzisiaj w jamie? Co przygotowaliście?
Nie mam zielonego pojęcia. Nie, przygotowaliśmy dzisiaj, jako że mamy długi weekend, przygotowaliśmy dzisiaj majówkę studencką. Myślę, że piątek wieczór to idealny moment, żeby rozpocząć majówkę aż sześciodniową.
Cześć, jak się bawicie?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, podoba nam się ta jama. Jama jest bardzo wspaniała. Pozdrawiam ją. Byłem kiedyś tutaj jakieś dziesięć lat temu. Teraz przyszłem do niej następny raz. Jest dużo lepiej.
E, fajnie, jest spoko, naprawdę fajna jest muzyka i w ogóle ogólnie mi się podoba na przykład, no.
Jakie plany na tak rozpoczętą majówkę?
E, Nowogród.
Majówka, myślę, że Nowogród.
I co zrobisz z tak pięknie rozpoczętą majówką?
E, ogólnie nie wiem, na razie nie mam za bardzo planów, ale jest okej.
A jakiś spontan na pewno.
Oczywiście zabawę.
E, nie mam jeszcze planów, ale myślę, że będzie dobrze.
Chcesz kogoś pozdrowić?
E, tak, moją mamę.
Jakieś pozdrowienia?
Pozdrawiam wszystkich z Łomży chłopaków. Bardziej z Islandii, więcej ich znam, nie? Ale z Łomży też.
Wszystkich znajomych z Jedwabnego.
E, moją klasę z ekonoma, czwarto technikum ekonomicznego. I wychowawczynię, panią Garbowską.
Zastanawiam się, ale myślę, że tylko znajomych. Wszystkich z ekonoma, z całej majówki wszystkich znajomych pozdrowię. No ja.
Chcesz kogoś pozdrowić?
E, oczywiście moją koleżankę z klasy, najlepszą.
Może moich znajomych z Legnicy? Bo jestem z Legnicy ogólnie.
I jak ci się podoba w Łomży?
Bardzo.
Życie studenckie w Łomży w końcu zaczyna się rozwijać. Jak widać, frekwencja dopisała. Ja też idę się bawić.
Dzień dobry, co mam mówić? Ja nie wiem, co mam mówić.
No ogólnie jest fajnie.
Pozdrawiamy wszystkich komandosów z jamy.
Wszystkich, wszystkich.
Ja wiem, oni, oni od zawsze, nie.
Jama najlepszy klub. Jama najlepszy klub w Polsce.
Jest fantastycznie, szampańska zabawa.
Chodź. Oni od zawsze chcieli nas poznać, także my się przedstawiamy.
Pozdrawiamy.
Ja Bartek, z przyjaciółmi, proszę bardzo.
Tylko Łomża.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy tylko Łomża.
Tylko Łomża, tylko Łomża, tylko Łomża.